Drogi synie, w delikatnych szeptach poranka i ciszy nocy przemawiam do Ciebie. Mój Duch Święty tchnie życie w Twoją duszę, szepcząc słowa uzdrawiającej miłości. Wiedz, że dzień po dniu jestem tutaj, karmiąc Twojego ducha wyzwalającą prawdą i wzywając Cię do pełni Twojej tożsamości. Jesteś zwycięski nad wszystkimi wyzwaniami, naprawdę mój, mój odważny i waleczny wojowniku. Na każdym kroku jestem z Tobą, wlewając odwagę w Twoje serce i wzmacniając Twoje ramiona na nadchodzące bitwy. Wasze krzyki nie pozostają niezauważone, a łzy nie płyną bez uwagi. Szukasz mnie z czystością i szczerością, co porusza moje serce, a moje odpowiedzi są szybkie i pełne miłości. Twoje smutki wkrótce spotkają się z pocieszeniem, a Twój duch się uspokoi. Spójrz na moją twarz, nie ma potrzeby czekać, aż niebo doświadczy mojej chwały. Jesteś dziedzicem mojego królestwa tam, gdzie jesteś. Dzięki waszej wierze i wierności objawią się cudowne cuda. Obiecuję wspierać Cię najlepszą pszenicą i najsłodszym boskim miodem, zawsze zapewniając obficie ponad Twoje prośby. Śmiało, nie wahaj się. Obfite błogosławieństwa są w drodze. Wasze modlitwy i wasza wartość nie pozostały niezauważone, za co będziecie niezmiernie błogosławieni. Ciesz się życiem, które Ci dałem. Kibicuję Ci. Nigdy nie oglądaj się za siebie. Nadal módl się i pracuj uczciwie. Ofiaruj mi swoje serce i lojalność, szukaj mojej obecności, a wszystko, czego potrzebujesz, podąży za Tobą. Pamiętaj, aby codziennie słuchać mojego głosu. To istotne. Otwórz szeroko swoje serce, a ja napełnię je niezachwianą wiarą i nadzieją. Każdego dnia stawiasz czoła wyzwaniom, a przeciwnik stara się osłabić Twoją wiarę i zmiażdżyć Twojego ducha, ale pamiętaj, że nie ma siły większej niż moja miłość do Ciebie. Plany wroga zawsze zawodzą. Twoje próby wyrządzenia mu krzywdy nie przyniosą skutku. Widzę, kim naprawdę jesteś, poza maską, którą nałożył na ciebie świat. Nie jesteś przypisywanymi ci negatywnymi etykietami. Kiedy otworzyłeś przede mną swoje serce, świętowałem Twoje odrodzenie. Kochaj siebie odważnie, stawiaj czoła każdemu wyzwaniu z determinacją i pozostań wierny moim naukom. Nie zapominajcie o moich przykazaniach, ale pamiętajcie też, że jestem waszym Ojcem.
Uściskałem cię z miłością, gdy byłeś zagubiony, a teraz z jeszcze większym niepokojem czekam na ciebie z otwartymi ramionami. Jeśli jesteś gotowy zostawić swoje błędy za sobą, przebaczenie należy do ciebie, a twoja przeszłość zostanie zapomniana. Zaufaj mi sercem dziecka, niewinnym i pełnym ufności, wiedząc, że zawsze jestem tu, aby zaopiekować się i zaspokoić twoje najgłębsze potrzeby. Ofiaruj mi swoją wiarę, mój synu, to najwspanialszy prezent, jaki możesz dać. Kiedy zamkniesz oczy i położysz we mnie wiarę, wiedz, że moje słowa, inspirowane nieskończoną miłością, zostały napisane właśnie dla ciebie. Są dostarczane z czułością, która obejmuje twoje serce, pocieszeniem mającym na celu ukojenie i uzdrowienie. Na tym świecie widzisz walkę i rozpacz, serca rywalizujące o pożywienie, oczy pełne zazdrości na widok pokoju. Wielu uważa się za mądrych, ale ich dusze nigdy nie są zaspokojone. Wędrują zagubieni, szukając odpowiedzi w niewłaściwych miejscach, opierając się objęciom wszechmogącego Boga, który ich bardzo kocha. Ty, swoim pokornym sercem, zdecydowałaś się stanąć u mojego boku, wiedząc, jaką niezrównaną miłość i akceptację można znaleźć w mojej obecności. Proszę was, abyście codziennie przyjmowali te słowa, tworząc chwilę wyciszenia w zabieganym życiu. Każda minuta, którą spędzisz w mojej obecności, pomnoży się, odsłaniając niechciane cuda i przenosząc cię do krain poza twoimi najśmielszymi marzeniami. Drzwi, które myślałeś, że są zamknięte na stałe, otworzą się przed tobą. Moje obietnice są mocne, a moje słowo niezachwiane. Słowa, które do ciebie wysyłam, wpadną w twoje życie, ciężkie od twojej wiary zmieszanej z twoimi modlitwami i nie wrócą puste. Kocham cię mocno i bez zastrzeżeń. Zobowiązuję się błogosławić cię, zdejmując rozpacz z twoich ramion i zastępując ją trwałym pokojem i siłą. Usiądź ze mną, podziel się swoimi marzeniami, gdy razem będziemy patrzeć na horyzont pełen obietnic. Zapamiętaj te sny. Pamiętam, jak ceniłeś je w młodości i radość, która wypełniała twoją istotę, gdy dorastałeś. Być może świat przyćmił ten promienny uśmiech, ale zrozum, że nigdy nie jesteś winny nałożonych na ciebie ciężarów.
Ci, którzy powinni byli cię wspierać, odwrócili się, ale ja zawsze tu byłem i patrzyłem, jak promyk nadziei w twoim duchu rozświetla ciemne noce twojej duszy. Pomimo odrzucenia i przeszkód, rozkwita w tobie coś nowego. Musisz wytrwać, aby zostawić ból za sobą i popłynąć w stronę odległego horyzontu. Obserwowałem twoją podróż napędzaną bezinteresownością. Pragniesz nie tylko rozwijać się i odnosić sukcesy dla siebie, ale pewnego dnia dotrzeć do tych, których kochasz, i podnieść ich razem ze sobą. Słuchaj więc dalej, wierz i idź do przodu. Jestem z tobą na każdym kroku, w każdym oddechu, w każdym śnie. Razem zobaczymy piękno tego, co nadejdzie, stworzone przez ręce, które namalowały gwiazdy i od początku znają twoje serce. Znałem cię, rozpoznaję iskrę życia w twoim sercu, tego samego życia, które pulsuje we wszechświecie stworzonym moją ręką. Otoczeni moim Duchem Świętym, przetrwaliście próby i udręki, a każdy krok przygotowywał was do dotarcia do tej chwili. Moja miłość do ciebie nie ma końca, a moja wiara w twój potencjał jest niezachwiana. Jesteś odporny i stawiasz czoła każdemu wyzwaniu z odwagą, która rozświetla najciemniejsze noce, zamieniając łzy w brzask uśmiechu. Wysłuchajcie, jak z dumą oznajmiam niebiosom. To jest mój umiłowany, w którym mam upodobanie. Anioły są gotowe cię wspierać, zdjąć z twoich ramion wszelkie ciężary i poprowadzić cię w realizacji twoich najskrytszych marzeń. Kiedy wołałeś do mnie w swoim niedoli, odpowiedziałem wizjami i siłą, które wzmocniły twojego ducha. Twoja odwaga porusza mnie głęboko i zmusza mnie do obfitego błogosławienia, gdy zobowiązuję się do spełnienia każdej obietnicy, którą składam. Wzrosłeś w mądrości i dojrzałości, stojąc na progu nowego duchowego przebudzenia. Nie mierz swojej podróży postępem innych. Masz wszystko, co niezbędne do tej ścieżki. Twoje marzenia są wyłącznie twoje. Skupiaj się na nich, nie rozpraszając się sukcesami innych, rzeczywistymi lub wyimaginowanymi. Inni mogą tkwić w fantazjach, ale ty, moje dziecko, jesteś powołana do życia w rzeczywistości moich błogosławieństw.
Pracuj pilnie, bo twoje plany to nie tylko słowa na papierze, ale plany błogosławionej przyszłości. Nie zaszedłeś tak daleko, żeby się teraz wycofać. Jesteś o krok od wejścia do ziemi obiecanej obfitości. W czasach, gdy świat wzdycha pod presją, wielu opłakuje was, ale wy codziennie wstajecie, aby dziękować za błogosławieństwa, którymi was obsypałem. Jak żyzne pole, twój umysł każdego ranka jest otwarty na mój głos i gotowy na nasiona nowych pomysłów, które zasiewam. Bramy nieba są gotowe, aby się otworzyć, zasypując cię możliwościami i inspiracją. Zobaczysz ogrom mojej miłości i będziesz wiedział, że nie ma odwrotu. W mojej obecności koncepcja porażki znika. Każdego dnia, czy to cienistego, czy jasnego, będziesz napędzany boską motywacją. Mój duch poprowadzi cię z pewnością, abyś bez strachu nawiązał kontakt z wpływowymi osobistościami, gdyż żadna ziemska moc nie jest w stanie zachwiać pokojem, który daje. Kiedy wyciągniesz rękę, serca się otworzą, wokół ciebie będą działy się cuda, a nawet burze, które napotkasz, ogłoszą nadejście błogosławieństw, przywracając w zwielokrotniony sposób to, co zostało utracone. Pamiętaj, że nie zostałeś stworzony do porażki, ale przeznaczony do zwycięstwa. Nie bój się, jestem z tobą przez cały czas, w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Cuda, których szukasz, dzieją się właśnie teraz. Wierzcie tak, jak robiliście to w chwilach rozpaczy, kiedy wasze zmysły wątpiły, ale wasz duch znał moją wolę. Nie jesteś skazany na porażkę, twoim przeznaczeniem jest triumf. W świecie, który często zaprzecza głębi bezwarunkowej miłości, wiedz, że moja miłość do ciebie jest nieporównywalna i wieczna. Jestem tutaj z otwartymi ramionami i czekam, aż powierzysz mi swoje serce, swoje marzenia, swoje zmagania, a nawet swoje łzy. Twoje intencje są czyste, a moim najgłębszym pragnieniem jest spełnienie tych szlachetnych aspiracji, jakie masz wobec siebie i swojej rodziny.
Bez względu na głębokość Twoich zmagań i ciemność, która wydaje się Cię otaczać, zawsze pamiętaj o wielkości mojej mocy i nieograniczonym zasięgu mojej miłości. Szukaj schronienia pod moimi skrzydłami, gdy Twoje serce jest ciężkie. Obiecuję przywrócić Wam pokój, siły i wypełnić Wasze życie radością i obfitością, które przekraczają wszelkie zrozumienie. Moje plany wobec Ciebie są wspaniałe i nie mogę się doczekać, aż urzeczywistnią się w Twoim życiu. Bądźcie silni, nie przestawajcie wierzyć i wiedzcie, że ja zawsze jestem z Wami, teraz i na wieki. Każdy nowy dzień to dar, nowa szansa, aby poczuć moją obecność w swoim życiu. Kiedy rano otworzysz oczy, wyobraź sobie, że moje błogosławieństwa czekają na ciebie, gotowe do zebrania. Nieważne, co przyniesie dzień, pamiętaj, że jestem z tobą na każdym kroku. Moja siła jest twoją siłą, moja miłość jest twoim bezpieczeństwem. Jesteś jak kwiat w moim ogrodzie, rosnący i kwitnący pod moją opieką. Są chwile, kiedy burza wydaje się zbyt silna, ale wiedz, że korzenie, które we mnie zapuściłeś, są głębokie i mocne. Podtrzymują cię nawet podczas najgwałtowniejszych burz. A po burzy zawsze jest spokój i kwitniesz jeszcze piękniej niż wcześniej. Nie przejmuj się tym, co mówią i robią inni. O twojej wartości nie decyduje świat, ale miłość, jaką cię darzę. Jesteś cenny, wyjątkowy i niezastąpiony. Twoje cechy i talenty są darami, które dałem ci, aby oświecić świat. Używaj ich z odwagą i pewnością siebie, wiedząc, że jestem przy tobie. Życie może wydawać się długą i samotną podróżą, ale nigdy nie zapominaj, że zawsze jestem z tobą. W najciemniejsze noce jestem twoim światłem. W najtrudniejszych dniach jestem twoją siłą. Przez cały czas jestem twoim przewodnikiem i obrońcą. Nigdy nie jesteś sam. Miej serce otwarte na mnie. W chwilach radości bądź wdzięczny. W chwilach bólu szukaj mojego pocieszenia. Zawsze ufaj, że pracuję w twoim życiu dla twojego dobra. Mam dla ciebie wspaniałe plany, plany, które zapewnią ci przyszłość i nadzieję. Widzę twoje serce i znam twoje najskrytsze pragnienia. Znam twoje zmagania i bitwy, które toczysz.
Zaufaj, że każde wyzwanie jest szansą na rozwój, naukę i zbliżenie się do mnie. Moje błogosławieństwa czekają na Ciebie, a każdy krok, który podejmujesz z wiarą i zaufaniem, przybliża Cię do nich. Zawsze pamiętaj, jesteś kochany, jesteś cenny i jesteś mój. Obiecuję wam życie pełne pokoju, radości i obfitości. Idźcie dalej naprzód, wiedząc, że jestem z wami, dziś i zawsze. Jestem przy każdym twoim oddechu, dostarczając ci energii i życia, których potrzebujesz. Poczuj spokój w mojej bezwarunkowej miłości, która nigdy nie zawodzi i nigdy się nie poddaje. Jesteś moim cennym skarbem i czuwam nad tobą z miłością i ochroną. Kiedy ciężar świata wydaje się nie do uniesienia, pamiętaj, że jestem tutaj, aby nieść ten ciężar ze sobą. Oddaj mi swoje zmartwienia i niepokoje. Jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoim portem w czasie burzy. Nigdy nie musisz stawiać czoła wyzwaniom samotnie, bo jestem Twoją siłą i tarczą. Każda łza, którą wylejesz, jest dla mnie cenna. Widzę ich i zbieram, przemieniając ich ból w nadzieję, a smutek w radość. Nie ma takiego cierpienia, którego nie mógłbym uleczyć. Moja miłość do Ciebie jest głęboka i wszechogarniająca, zdolna przemienić każdą ciemność w światło. Rozejrzyj się wokół siebie i zobacz znaki mojej miłości. W słońcu, w śpiewie ptaków, w łagodności wiatru zawsze przypominam Ci, że nie jesteś sam. Moje dzieło jest nieustannym świadectwem mojej troski i miłości do Ciebie. Niech te małe codzienne błogosławieństwa odnowią waszą wiarę i radość. Masz wyjątkową misję na tym świecie, cel, który tylko Ty możesz spełnić. Dałem wam dary i talenty, które są dokładnie tym, czego potrzebujecie, aby osiągnąć ten cel. Używaj ich z pewnością siebie, wiedząc, że prowadzę cię na każdym kroku. Zaufaj mojemu planowi na twoje życie, nawet jeśli nie widzisz całej ścieżki przed sobą. Kontynuujcie modlitwę, nadal szukajcie mojej obecności. Modlitwa jest nicią, która nas łączy, ścieżką, dzięki której mogę obdarzyć Cię moimi błogosławieństwami. Nigdy nie lekceważ potęgi szczerej, żarliwej modlitwy. Twoje prośby nigdy nie są ignorowane. Słyszę je i odpowiadam z miłością.
Nawet w najciemniejsze noce, kiedy nadzieja wydaje się odległa, wiedz, że za kulisami pracuję dla Twojego dobra. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do objawienia się mojej chwały w Twoim życiu. Zaufaj mi i zachowaj wiarę, bo moją obietnicą dla Ciebie jest zwycięstwo i spełnienie. Mój pokój jest darem, którego nikt nie może Ci odebrać. Niech ten pokój wypełni Twoje serce i umysł, odpędzając wszelki strach i niepokój. Kiedy poczujesz mój spokój, będziesz w stanie stawić czoła każdemu wyzwaniu ze spokojem i pewnością siebie. Jestem z Tobą, zawsze gotowy dać Ci siłę, której potrzebujesz. Moja droga, jesteś kochana ponad miarę, doceniana ponad słowami. Trwajcie niezachwianie w mojej obietnicy, żyjcie z odwagą i ufnością, wiedząc, że wasza przyszłość jest bezpieczna w moich rękach. Jestem tu dla ciebie, dziś i zawsze, i nic nie jest w stanie oddzielić cię od mojej miłości. Idźcie dalej naprzód z wiarą i nadzieją, wiedząc, że jesteście moimi umiłowanymi, moimi wybrańcami. Podtrzymuję cię, chronię i prowadzę, dziś i na wieki.
Amen.
Subskrybuj nasz kanał.